O nie, potrzebuję dzisiaj więcej.
Och, biedactwo.
To niesprawiedliwe. Jak to się dzieje, że ty zawsze dostajesz dużo więcej słów niż ja?
Skąd miałbym niby wiedzieć? Nie wiem.
Sesenti, nie zapomnij, że masz dziś wiele obowiązków do zrobienia po szkole.
Dobrze, Urszulo.
I lepiej się nie spóźnij tym razem.
Mamo, patrz, ona już zużyła całe swoje słowa.
Czego się spodziewałeś? To gaduła. Masz, to dla ciebie.
Oliwia, nie możesz dawać mi słów, to nielegalne.
Cii, bo je zmarnujesz. Są na twoją rozmowę z przewodniczącym szkoły. Przyda ci się jego rada, jak masz wygrać te wybory. Ja ciebie też. Powodzenia.
Masz wielki talent. Myślę, że jesteś idealna na moje miejsce.
Dziękuję.
Masz mój głos i może chcesz wyskoczyć jutro po szkole na herbatę i ciastko?
Z przyjemnością.
Tu jesteś. Mama próbowała się do ciebie dodzwonić z mil... Skąd masz więcej słów?
Ja...
O, już mówię mamie, idziemy. Znalazłem ją, mamo!
Puść mnie, ty...
Co? O co chodzi?
Znalazłem Sesenti i dostała więcej słów.
O czym ty mówisz? Ona nie ma żadnych słów.
Ma, widziałem, serio.
A ty co się śmiejesz? Do roboty! Kurze same się nie zetrą.
Mamo, musisz mi uwierzyć. Ktoś jej dał słowa.
Och, kochanie, wiem.